Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ostatni dzień kampanii samorządowej. Już w najbliższą niedzielę mieszkanki, mieszkańcy Włocławka zdecydują, jaka będzie przyszłość naszego miasta. Czy Włocławek będzie lepszy, czy będzie miał gospodarza, czy dalej będzie dryfował w nieznanym kierunku. Szanowni Państwo, podsumowując tą kampanię, muszę powiedzieć, że jestem bardzo dumny ze swojej drużyny, drużyny złożonej z mieszkanek i mieszkańców Włocławka. Jestem podbudowany wieloma spotkaniami na ulicach, w różnych sytuacjach, w sklepach, w kawiarniach, z mieszkankami i mieszkańcami Włocławka za tą ogromną, pozytywną energię, którą wysyłała i w kierunku wysyłali mieszkańcy do mnie, ale też do naszych kandydatów, a i obecnie radnych. Przypomnę, w tej kampanii osiągnęliśmy cel, który sobie postawiliśmy na samym początku. Chcieliśmy mieć 8 radnych, czyli więcej niż zostało wybranych z naszych list 5 lat temu i ten cel został osiągnięty. Kolejnym celem jest to, żeby Włocławek zyskał prawdziwego prezydenta, osobę, która ma miasto, która ma Włocławek w swoim DNA, która jest z tym miastem związana nie tylko przelewami za wypłatę, ale przede wszystkim jest z tym miastem związana na co dzień i w każdej minucie, która po prostu tutaj mieszka, żyje tym miastem i chce dla niego jak najlepiej. Chcę bardzo gorąco jeszcze raz mieszkankom i mieszkańcom Włocławka podziękować za tą kampanię, za to miłe przyjęcie, ale w tym momencie, kończąc już kampanię wyborczą, proszę Was o jedno. W najbliższą niedzielę, to jest bardzo ważne, idźcie do wyborów, zagłosujcie zgodnie z własnym sumieniem. Nieważne, czy to będzie ten kandydat, czy drugi kandydat, nieważne, kto Was przekonał, idźcie na wybory, bo od tych wyborów zależy, jak nasze miasto będzie wyglądać nie tylko przez najbliższe 5 lat, bo tyle trwa kadencja, ale w tej zbliżającej się kadencji będziemy decydować o rzeczach, które będą miały przełożenie na przyszłość naszego miasta na wiele pokoleń. Przed nami naprawdę historyczne wyzwania. Nie mówię o inwestycjach infrastrukturalnych, bo te oczywiście cieszą, połączenie miasta tunelami, to jest wszystko bardzo ważne, ale zatrzymanie młodych mieszkańców Włocławka, stworzenie dla nich odpowiednich warunków, rozwijanie przemysłu, rozwijanie gospodarcze miasta, to są kamienie To jest fundament przyszłości naszego miasta. Bardzo ważne jest to, żeby świadomie, konsekwentnie płynąć do tego portu, który jest wyznaczony, ale żeby tak było, miasto potrzebuje kapitana. Kapitana, który jest zorientowany na cel, który wie, w którym kierunku nasze miasto ma podążać, a nie tylko dostosowuje się do bieżącej sytuacji. Chcę jeszcze nawiązać do jednej rzeczy. W ostatnich dniach mieszkanki i mieszkańcy Włocławka są atakowani ze wszystkich stron przekazem, że kolesiostwo może załatwić lepszą przyszłość naszemu miastu. Chcę jasno i wyraźnie powiedzieć, że w państwie z prawdziwego zdarzenia, w naszym kraju takie rzeczy są po prostu niedopuszczalne. Jeżeli ktokolwiek myśli, że Polska jest państwem z tektury, to się po prostu myli. I bardzo proszę, żebyśmy zapamiętali to przy urnach wyborczych. Nie kolesiostwo, a merytoryczne przygotowanie, konsekwencja, a przede wszystkim wizja lepszego Włocławka może sprawić, że ten sukces, który wspólnie z moim zespołem w ostatniej kadencji miał wymiar ponad 200 milionów złotych, które pozyskaliśmy dla mieszkanek i mieszkańców Włocławka, będzie mógł być zwielokrotniony. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że 3 kwietnia w Krakowie premier Donald Tusk jasno i wyraźnie powiedział, że on nie akceptuje takiego myślenia, że jak ktoś jest z jednej partii i premier jest z tej samej partii, to mu się wszystko należy. Premier wyraźnie powiedział, że tylko i wyłącznie merytoryczne wnioski, tylko i wyłącznie realne potrzeby i niezależnie od tego, kto z jakiej formacji stoi na czele samorządu, będą przesłanką do interwencji władz centralnych. I tego się trzymajmy. Pamiętajmy o tym w niedzielę. Idźcie na wybory, wybierzmy lepszą przyszłość, wybierzmy lepszy Włocławek. Dziękuję.